Że naprawdę trzeba patrzeć, ile kilometrów musisz zrobić po słoiki. Cholery, o to tu chodzi. Ja moi drodzy, brałem słoiki z domu, gołąbki itd. Tak Chcesz wyprowadzić się na studia do innego miasta? Chcesz, może w ogóle się wyprowadzić. Zastanawiasz się, jak to ogarnąć. Akademik, może wynajem z kimś na spółę? może pokój z obcymi ludźmi, jak to wszystko zorganizować? E tak, by było jak najlepiej. Cześć, ja nazywam się Emilipski, a to jest kanał dla wszystkich młodych ludzi między Twoim wieku. Jak życzy nie tylko przeżyć nasze hasło? gdzie takim tematem przewodnim jest nie tylko matura, ale i to co potem, czyli tak, studia dzienne, łączenie tego z pracą etatową w korporacji, łączenie tego z rozwojem właśnie na studiach dziennych i pracując własnej firmy, mojej marki odzieżowej Wollower, gdzie moja mama też szyje, no idzie pomysł jest też ważny i to wszystko pokazujemy na tym kanale, dlatego, dlatego tu jesteś i mam nadzieję że zostajesz na dłużej. I dziś tak naprawdę na pierwszy rzut, czy w ogóle chcesz się wyprowadzić, bo... Ten komentarz był najbardziej łapkowany. W tej serii dedykowanej maturzystom, studentom, gdzie są takie też śmieszne czasami miniaturki, no to rozmawiamy również waszym językiem. Co to znaczy? To znaczy, że odpowiadamy na te pytania w komentarzach. Ja je czytam, moi drodzy. To nie może być tak, że wiecie, ja mam gdzieś widownie to, co wy piszecie, to, co wy piszecie do mnie na Instagramie. Ile mogę, tyle czytam. Oczywiście nie wszystko, no bo, bo ciężko jest, ale, ale właśnie ten komentarz był najbardziej o tej wyprowadce. I tu będą dwa. Dodatkowe filmiki w przyszłości za parę dni. Jeden o nie samej wyprowadzce, ale o tak naprawdę wynajmie, żeby to zrobić dobrze. Drugi o w ogóle sensowności przeprowadzki do innego miasta, do jakiego się przeprowadzić, by studiować. To jest również niezwykle ważne, by w całej tej wyprowadzce dobrze to wszystko ogarnąć. Na początek, czy ty w ogóle potrzebujesz się wyprowadzać? Mamy tutaj dwie kategorie, można powiedzieć, dwie sytuacje ludzi, gdzie żyjesz w mieście, gdzie są uczelnie i chcesz się przeprowadzić do innego miasta. Z kilku powodów. Jeden, chcesz już zamieszkać sama, zamieszkać sam, trochę poczuć tej wolności, o czym zaraz sobie porozmawiamy. Drugi typ ludzi, takich jak ja, byłem, mieszkałem na wsi, gdzie mógł chciałbym do Miasta Wojewódzkiego i tak się przeprowadzić, małego. Więc, no, widzicie, teraz jest wtedy wybór. Troszkę takiej dwóch kategorii, czy przeprowadzić się do najbliższego miasta, czy zrobić wyprowadzkę do całkowicie innej lokacji, nieznanej tobie. I ja myślę, że teraz każdy tak sobie popuka się, o tym właśnie, o tym trzeba mówić. To jest właśnie mój realny problem, który będę miał, a który będę miał po maturze, bądź, bądź zastanawiam się nad tym teraz, nie jestem tylko maturzystą, ale zastanawiam się właśnie nad wyprowadzką. I moi drodzy, najważniejsza rzecz... To tak musisz się wyprowadzić. Dlaczego tak mówię? Dlatego, że życie na własną rękę to jest zupełnie inne życie studenckie. I nie tylko, ale przede wszystkim życie, dysponowanie własnymi pieniędzmi, no często tymi od rodziców, ale pieniędzmi, budżetem. To jest, moi drodzy, ważne. Na tym kanale się uczymy. Osiągać sukces na miarę każdego z nas. Dla innych to będzie jazda właśnie ym, i wypinanie y, tyłka i klaty na Instagramie. Oczywiście, no też tak trochę robię, ale to jest oczywiście typowe pozerstwo, bo takie mamy ani inne czasy i platformę. Dla innych osób będzie to jak najwięcej wolnego czasu, by może skończyć studia y, muzyczne i grać sobie na instrumencie na rynku, i to też będzie ktoś będzie po studiach muzycznych takie rzeczy, ale tak ktoś uczy muzyki i sobie wypięty dorabia. Widzicie, to jest definicja sukcesu, gdzie każdy inaczej go rozumie, ale jedno jest pewne. Właśnie to życie na własną rękę musisz ogarnąć. Nauczysz się właśnie wtedy życia. To jest ten punkt, który musi się pojawić. Nie można zostać z rodzicami, czy wiele osób tak robi, tylko że w Twoim życiu nic się nie zmieni. Jaka będzie różnica, to musi być kamień milowy w Twoim życiu i rozpoczynasz zupełnie nowy rozdział. Taki nowy rozdział umożliwi Ci wyprowadzkę. Ktoś by powiedział, nie stać mnie. Moi drodzy, i tutaj no, przyjdzie podcast z pomocą, który prawdopodobnie no, już w niedzielę w niedzielę zemile nasza seria podcastów, gdzie będziemy sobie rozmawiać, czy studia dzienne, czy zaoczne, bo jeżeli mówisz, że twoja pozycja jest niewystarczająca, jeżeli chodzi o pozycję materialną, no to zawsze można pójść na studia zaoczne i pójść do pracy. Znam tych ludzi radzili sobie bardzo dobrze. pracę jak najwcześniej to też jest temat, który będziemy sobie rozmawiać, bo ja pracowałem po imodziennych. Od pierwszego roku. No, w sumie ten kanał. Ktoś napisał w komentarzu, że Gościu, ty jesteś jakiejś, jakąś maszyną. Yy, praca dzien... znaczy dzienne studia, sensowny kierunek, informatyka. Yy, jeszcze praca od pierwszego roku, jeszcze zakładanie potem własnej firmy i kanał na YouTube, jakby o co tu chodzi. I, I moi drodzy, to ja byłem tą osobą, która mówiła, wyjdźmy na piwo. Idzie, no to jest to jest coś, co, co według mnie można o tym porozmawiać na tym kanale. I jeżeli już się przekonałem do tego, że wyprowadzka to jest. Bardzo ważna rzecz. No teraz jak to ogarnąć? Możesz pójść do akademika, możesz pójść do, do mieszkania, do obcych ludzi, możesz wynająć z kimś na spółę i w zależności od tego, jaką osobą jesteś, moi drodzy, nikt tego nie mówi, a niestety my w mieszkaniu spędzamy około połowę swojego życia. Śpimy w nim albo w akademiku i trochę się niby uczymy, trochę niby pracujemy. Minimum połowa około naszego wolnego czasu. Czasu, który mamy 24 godziny na dobę. To jest nasz wolny czas. Jedną trzecią śpimy, dwie trzecie mamy na, na aktywności, prawda? To jest nasz wolny czas. I każdy ma z nich z nas tyle samo tego wolnego czasu. Jeżeli ktoś mówi, że nie ma, no to to są zawsze ludzie, którzy dużo przewijają, a, a mało robią. No i moi drodzy, zobaczcie, że... Dlaczego o tym mówię? Dlatego, że inna będzie... Rada dla osoby, która jest ekstrawertykiem i ona się odnajdzie idealnie w akademiku, pozna bardzo dużo ludzi, dzięki temu pozna, znajomo zamiarze znajomości, dzięki czemu założy firmę, może z osobą z akademika po studiach, w trakcie studiów. Nie mówię, że trzeba zakładać firmę, bo nie o to chodzi, ale wiecie o co o Co, o co, co mam na myśli? Że możesz... Wykorzystać te pozycje, zawsze w, każdym, w, w każdej wadzie i zalecie, no jest zaleta, ale i wada, grunt to umieć przekuć wadę w zaletę i też wybór mieszkania, wybór tego, gdzie będziesz, zobacz ile czasu spędzała, będziesz spędzał, jest bardzo ważny. Jest bardzo ważny. O tym będziemy sobie, moi drodzy, rozmawiać dalej na Instagramie moim, emil.lipski. Tam w poniedziałek o 20 zrobimy sobie kolejny live właśnie o tej wyprowadzce. Rozwiniemy ten temat. Będzie można mi zadać każde pytanie. Pytacie mnie o różne kierunki studiów, followy. Myślę, że po prostu warto. No. Te treści są za darmo, wystarczy zafollowować i lecimy z tematem o 20 w niedzielę na moim Insta. Wracając, według mnie bardzo ważną rzeczą jest również... Nie tylko, że sam akademik, ekstrawertyk i tak dalej, ale to, jak ty się czujesz z ludźmi. Bo inaczej się czujesz z, też w randomowym mieszkaniu, inaczej się czuć będziesz, jak wynajmiesz ze znajomymi. I to jest ta siła. Wynajem ze znajomymi. To jest to, co może być najlepszym rozwiązaniem. Jak to, jak to zrobić? No po prostu nie możesz iść do miasta, w którym idzie twojo, Twoi znajomi z liceum technikum, tylko musisz znaleźć może trochę dalszych znajomych. Którzy idą dokładnie na to samo co ty, a nie, że ty teraz pod mieszkanie, bo ja powiedziałem, że jest 50% i ponad jest to ważne. W, zmienisz swoje decyzje o kierunku, o studiach, o uczelni, o mieście, w którym które wybierzesz, i pójdziesz tam, bo idzie znajoma, chce z nią mieszkać. To jest głupie. Musisz niestety, masz 19 lat około, plus minus. Albo teraz zaczniesz. Znaczy, to można przedłużać takie decyzje, można przedłużać, przedłużać dorastanie. Oczywiście, ale jeżeli teraz zaczniesz, to wyprzedzisz rówieśników. Jeżeli wyprzedzisz rówieśników w myśleniu, to niektórzy ludzie nazywają sukcesem w życiu. Bo ktoś się dorobił, bo ktoś robi ciekawe rzeczy, bo ktoś ma po prostu fajną pozycję. I to jest też jedna z niewielu składników, o których ludzie nie mówią, że ludzie zmieniają swoje decyzje o wynajmie. Bo chcą z kimś mieszkać, a to jest zupełnie bez sensu. Musisz patrzeć na siebie. Ja wiem, że to będzie wygodne, ale ta, to mieszkanie z kimś jest bardzo bardzo dobrą opcją, jeżeli nie czujesz się taka, wiesz, taka, nie czujesz się taki. Oj, tu, do obcych ludzi i tak dalej. To jest bardzo ważne. Ciężko będzie się odnaleźć w mieszkaniu, oby się udało. Z randomowymi ludźmi. Można wynająć pokój w dużym mieście, jest to połowę tańsze. No ale właśnie. No ale właśnie. Jeżeli się będziesz w nim źle czułaś, liczył, to jak potem się uczyć, jak potem pójść do pracy, jak potem mieć werwę życiową? Bardzo dyskusyjna sprawa. Innym czynnikiem determinującym, jak zrobić tą wyprowadzkę tak, żeby było żeby było dobrze, jest spojrzenie, gdzie ty się wyprowadzasz. To jest niezwykle ważne. Będziemy sobie w podcaście to poruszać, jak będzie więcej czasu, że może nawet ważniejsze na to, i, niż na ten kierunek, w który chcesz pójść. Będzie ważniejsze to, gdzie pójdziesz. Oczywiście nie można zakładać, że w tym mieście będzie lepiej, w innym gorzej, ale. To, co można założyć, to, co jest faktem, to rynek pracy. I to powinnaś brać pod uwagę. Nie znam osoby, która, która wzięłaby to pod uwagę, znaczy, jednostki biorą to pod uwagę w wieku 19 lat, gdzie ludzie często w ogóle nigdy nie przepracowali jeszcze godziny, a to praca po maturze to jest też odrębny temat. Może kogoś będzie interesowała. No niemniej trudno jest mówić coś, że jest to ważne. Jeżeli ktoś tego nie dotknął, ale uwierzcie mi, że czym do większego miasta pójdziesz, tym będzie tam po prostu większy rynek pracy. Z czego to wynika? Jest więcej firm, jest więcej ludzi, więcej możliwości. Ludzie często mówią o możliwościach, ale nie definiują, co to są te możliwości. Te możliwości, moi drodzy, to są takie, że wyprowadzasz się na przykład, tak jak ja. Z, ze wsi totalnie i poznajesz ludzi, dzięki którym, dzięki którym pewne rzeczy się uczysz, pewne rzeczy dajesz od siebie. Ja bym, moi drodzy, nigdy nie wpadł na to, że może unikalnym pomysłem będzie uszyć bluzy. Zobaczcie, te bluzy mają 3 lata, no swoją drogę, wiadomo, zapraszam na e, taka mała kryptoreklama, ale ja no, chodzę w swoich prototypach sprzed trzech lat ponad. Trzech ponad lat. Zobaczcie, no dalej wyglądają i tak dalej. Unikalnym pomysłem było to, nie wpadłbym na to podejrzewam, gdybym się do Warszawy nie wyprowadził, żeby stworzyć coś z moją mamą, prawda? Z moją mamą po prostu. Moja mama ma ogromny talent. Robimy domowe streetwear. Jest pomysł? Jest. Część osób z was też zamawia, zamawia. Dzięki temu, że o tym wspomniałem, prawda? Widzicie, zmiana myślenia, który umożliwi Ci poznanie pewnych, pewnych kręgów ludzi, jest niezwykle ważna. Tu jest też niestety ale i wada. Możesz wpaść w taki wir, moi drodzy. Jeżeli ktoś się nie wybawił w liceum, w technikum, a tych osób jest coraz więcej, rodzice zakazują bardzo dużo, Świat TikToka, świat, na którego chyba muszę wejść. Zobaczymy po komentarzach. Jeżeli ktoś zatrwa tego momentu, to też niech napisze, czy wchodzi na TikToka z krótszymi treściami. Myślę, że to by był spoko pomysł. Ostatnio na live o tym gadaliśmy, także zobaczymy po komentarzach, po łapkach. Także tak, to spuszczenie ze smyczy. Życie studenckie. Ty nie możesz się tym zachłysnąć. Ja niestety nie mówię znaczy, tego wprost, ale. To jest wiek, gdzie trzeba popełniać błędy. Jak najbardziej. Ale wyprowadzka dużego miasta też wiąże ze sobą pewne ryzyka. Ryzyka, że wpadniesz w takie towarzystwo, że no ktoś może maczetą wpaść do ciebie do domu, tak? Wszyscy wiedzą to, chyba do czego pije. No Warszawa, prawda? Różnych ludzi możesz poznać. Tych dobrych i tych złych. I ja nie mówię, żeby na to uważać. Ja mówię, żeby mieć po prostu swoją głowę. I można się bawić. Ale można też ten czas wykorzystać nie tylko na bawienie się na studiach. I do tego zachęcam, by wybierać świadomie, by wybierać duże miasto, by przeprowadzać się mieszkając samemu. Nie do tego, by, ojejku, jestem, rodzice nie widzą, co robię, ale ten. Słuchaj, jeżeli masz takie myślenie, to znaczy, że jesteś osobą bardzo niedojrzałą, bardzo niedojrzałą i podejrzewam, że trochę ci zajmie, zanim się po prostu ogarniesz życiowo, bo jeżeli dla ciebie problemem w swoim życiu było dogadanie się z rodzicami, nie mówię o rodzicach, które są bardzo specyficzni, ale. Takie jak na przykład Twitterowe Julki, no to śmiesznie, śmiesznie nazywam, tak, bo to jest taki też hashtag. Ojejku, ojejku, wiecznie narzekają. Ten. Słuchajcie, nauczcie się rozmawiać, prawda? I wtedy można podjąć racjonalną decyzję o wyprowadzeniu, jeżeli na przykład rodzice mówią ci, że ty się nie możesz wyprowadzać i tak dalej, i tak dalej. Zostajesz. I w drugą stronę. Wyprowadzaj się, i wtedy ty hulaj dusza, piekła nie ma, prawda? To jest to głupie. Wykorzystuję możliwości, ale z głową, tak, by, by po prostu. Dawało nam do plusy, a nie więcej minusów. Moi drodzy, rynek pracy, o którym namknęliśmy wcześniej, jest o tyle istotną sprawą, że i tak po studiach musisz pójść i zarabiać pieniądze. Więc teraz, czy pójść na... Czy wyprowadzić się i ogarnąć sobie to mieszkanie, tak jak rozmawialiśmy sobie wcześniej, tak, tak czy tak, to jest jedno, ale wyprowadzić się do miasta, które nie daje ci możliwości zarobkowych, czy ma sens, bo tam jest twój ulubiony kierunek? No i teraz zastanówmy się, czy chcesz być z twoim wymarzonym, ulubionym kierunkiem, z tym, który może chcesz pójść. Bo w, ty, bo w tym mieście tylko jest ten kierunek, albo w dwóch miastach. Są takie historie w Polsce. I potem będziesz musiała jeździć 500 km do domu. Przelicz sobie godziny, ile zajmuje ci powrót do domu. Bo moi drodzy, jeżeli ktoś nie jest przywiązany do rodziny, to jest jedno. Ale drugie, to się może zmienić. Jak będziesz mieszkał, będziesz mieszkał sam. Ja kiedyś nie miałem, wiecie, nie miałem chwili się zastanowienia. Teraz wiem, że... bez rodziny jest bardzo trudno. Rodzina to jest oparcie. I to fajnie jest czasami siąść z dziadkami, pogadać, wypić herbatę. Ja tego nie rozumiałem, jak miałem lat 17. To było takie... Znaczy, rozumiałem to, ale to było takie... Nie widziałem w tym aż tak dużej wartości. I to jest coś, co ludzie pomijają przy wyprowadce. Nikt o tym nie mówi. Nikt mi o tym nie powiedział. Nikt nie mówił um, o tym... Że naprawdę trzeba patrzeć ile kilometrów musisz zrobić po słoiki cholery o to tu chodzi Ja moi drodzy, brałem słoiki z domu, gołąbki i tak dalej No, niesamowita historia Liczyłem każdy wydatek, bułkę kajzerkę i tak dalej, no to jest prawdziwa historia, to jest świetne, że ja mogę teraz na to patrzeć już 2-3 lata później w kategorii czegoś, co jest dla mnie teraz niewyobrażalne, że mogę żyć już na, na własnych zasadach dzięki, dzięki środkom, które, które i działaniom, które, które poczyniłem przez ten okres studiów niebywałe, fajnie o tym teraz można poopowiadać, ale droga do domu, przelicz ile ci to zajmie? Jak będziesz wracała? Czy masz połączenie? Moi drodzy, kolejowe, czy masz samochód, czy będziesz jeździła samochodem, ile ci to będzie kosztowało? Policzcie to, sprawdźcie to. Jeżeli wyprowadzasz się, załóżmy, z Krakowa do Katowic, nie ma problemu, a jeżeli wyprowadzisz się z Krakowa do Gdańska, to jak ty wrócisz do domu? A myślisz, że będziesz wracał raz na dwa miesiące? Nie znam za dużo ludzi, którzy tak mocno odsuwają się do rodziny, kiedy zaczynają mieszkać sami i tej rodziny, nawet nie wiedzą wcześniej o tym, zaczyna im po prostu brakować. Porozwiniemy te tematy w dwóch pobocznych filmach.